Duże.
Mhm. Dzięki. Druga.
Druga.
Mogę? Trzeci! Up!
Ojoj, czekaj, mamusia rzuci, tak?
Nie, mama uczy.
No ale uważaj, bo tam jest już lód. Trzeba uważać, córeczko.
Mama?
Daj, mamusia rzuci, chcesz?
Nie, mama uczy.
No to rzucaj. Ślicznie rzuciłaś, tak?
Jeszcze.
Jeszcze, ale chyba już nie mamy chlebka dla ptaszków. Mamy jeszcze, tato? Nie mamy.
Ma mamy.
No. Idziemy do domku, tak? Teraz?
No.
No. Mama cała brudna jest, tak?
No, mama.
No, zobacz, cała brudna mama. Nie ma już.